Poranek witał Marka zawsze tym samym szarym rytuałem. Budzik, cichy szept Zosi z pokoju obok, zapach taniej kawy. Każdy dzień był walką o przetrwanie, o zapewnienie córce godnego życia, o którym sam mógł tylko pomarzyć. Pracował na dwa etaty, ledwo wiążąc koniec z końcem. Był samotnym ojcem, wdowcem, który stracił żonę w wypadku, pozostawiając go z małą Zosią i ogromną pustką w sercu. Mimo to nigdy się nie poddawał. Wierzył, że dobro wraca, że każdy akt życzliwości, nawet najmniejszy, ma swoje znaczenie. Ta wiara była jego jedyną latarnią w ciemności, jego siłą napędową, która pozwalała mu wstawać każdego ranka i stawiać czoła kolejnym wyzwaniom. Nie wiedział, że ten dzień miał przynieść mu dowód na to, że jego wiara nie była daremna, że los potrafi zaskoczyć w najbardziej nieoczekiwany sposób. Droga do pracy wiodła przez centrum miasta, gdzie każdego ranka widywał tego samego sprzątacza ulicznego. Starszy mężczyzna zgarbiony, w zniszczonym kombinezonie, z miotłą w ręku, sumiennie wykonywał swoją pracę niezależnie od pogody. Marek zawsze go pozdrawiał, uśmiechał się, a czasem nawet zamienił kilka słów. Widział w nim coś więcej niż tylko sprzątacza. Widział godność, pracowitość, cichą siłę. Inni go ignorowali, a nawet wyśmiewali, rzucając w jego stronę pogardliwe spojrzenia i obraźliwe komentarze. Marek czuł wtedy ukłucie w sercu. Jak można tak traktować drugiego człowieka? Jak można być tak obojętnym na czyjeś cierpienie? Nie rozumiał tego i nie zamierzał tego tolerować. Ten dzień miał być inny. Ten dzień miał być punktem zwrotnym, który na zawsze zmienił jego życie. Tego ranka, gdy Marek przechodził obok sprzątacza, usłyszał szydercze głosy. Grupa młodych ludzi, ubranych w drogie garnitury, wyśmiewała starszego mężczyznę, rzucając w jego stronę śmieci i obelgi. Marek poczuł, jak krew uderza mu do głowy. Nie mógł tego znieść. Nie mógł stać bezczynnie i patrzeć, jak ktoś jest poniżany. Bez wahania podszedł do grupy, jego głos był spokojny, ale stanowczy. Zostawcie go w spokoju, powiedział, stając między sprzątaczem a szydercami. Młodzi ludzie byli zaskoczeni, ale Marek nie dał się zastraszyć. Bronił sprzątacza, bronił jego godności, bronił tego, w co wierzył. Nie wiedział, że ten akt odwagi, ten gest bezinteresownej pomocy miał otworzyć mu drzwi do zupełnie nowego świata. Świata, o którym nawet nie śnił. I do prawdy, która wstrząsnęła jego fundamentami. Młodzi ludzie, zaskoczeni postawą Marka, wycofali się, mrucząc pod nosem.
Sprzątacz spojrzał na Marka. W jego oczach widać było wdzięczność i zdziwienie. Dziękuję, powiedział cicho. Jego głos był chrypliwy. Marek uśmiechnął się. Nie ma za co. Nikt nie zasługuje na takie traktowanie. Rozmawiali przez chwilę o pogodzie, o życiu, o drobnych rzeczach. Marek poczuł dziwną więź z tym starszym mężczyzną, coś, czego nie potrafił nazwać. Była w nim jakaś mądrość, jakaś siła, która go intrygowała. Nie wiedział, że ten pozornie zwykły sprzątacz skrywa tajemnicę, która miała zmienić jego życie na zawsze. Nie wiedział, że ten akt dobroci był obserwowany, oceniany i że miał przynieść mu nagrodę, o której nawet nie śnił. Los bywa okrutny, ale czasem potrafi też zaskoczyć w najbardziej pozytywny sposób. Następnego dnia, gdy Marek szedł do pracy, sprzątacza nie było. Zdziwił się, bo nigdy nie opuszczał swojego stanowiska. Czuł niepokój. Czy coś mu się stało? Czy ci młodzi ludzie go skrzywdzili? Marek poczuł ukłucie w sercu. Martwił się o niego. Przecież był dla niego kimś więcej niż tylko sprzątaczem. Był symbolem godności, pracowitości, cichej siły. Marek kontynuował swoją drogę, ale myśl o sprzątaczu nie dawała mu spokoju. Tego dnia praca wydawała mu się cięższa niż zwykle, a kawa smakowała gorzej. Czuł, że coś jest nie tak, że coś ważnego się wydarzyło. I miał rację. Coś ważnego się wydarzyło. Coś, co miało zmienić jego życie na zawsze. Coś, co miało otworzyć mu drzwi do zupełnie nowego świata. Wieczorem, gdy Marek wrócił do domu, czekała na niego koperta. Bez nadawcy, bez znaczka. Tylko jego nazwisko, napisane eleganckim pismem. Marek poczuł dreszcz. Otworzył kopertę. W środku był list i klucz. List był krótki, ale jego treść wstrząsnęła Markiem do głębi. Zaproszenie na spotkanie z Piotrem Kowalskim. Nazwisko to nic mu nie mówiło, ale adres wskazywał na najbardziej ekskluzywną dzielnicę miasta, na rezydencję, o której czytał w gazetach. Marek poczuł, jak jego serce bije jak oszalałe. Co to wszystko znaczyło? Czy to jakiś żart? Czy to jakaś pułapka? Nie wiedział, ale czuł, że musi się dowiedzieć. Musiał zaryzykować. Musiał poznać prawdę. To było silniejsze od niego. To było przeznaczenie. Następnego dnia Marek ubrał swój najlepszy, choć mocno już zużyty garnitur. Zosia patrzyła na niego z ciekawością. Tato, dokąd idziesz? Zapytała. Marek uśmiechnął się. Na ważne spotkanie, kochanie, może to zmieni nasze życie. Zosia przytuliła się do niego. Marek poczuł, jak jego serce rośnie.
Wszystko, co robił, robił dla niej, dla jej przyszłości. Wsiadł do autobusu, a potem do tramwaju, czując, jak narasta w nim napięcie. Im bliżej był celu, tym bardziej czuł, że to nie jest zwykłe spotkanie. To było coś więcej. Coś, co miało zmienić jego życie na zawsze. Coś, co miało otworzyć mu drzwi do zupełnie nowego świata. I do prawdy, która wstrząsnęła jego fundamentami. Rezydencja Kowalskiego była imponująca. Ogromna brama, długi podjazd, wypielęgnowany ogród. Marek poczuł się nieswojo. To nie był jego świat. To był świat, o którym czytał w gazetach, o którym oglądał filmy, ale nie jego. Zapukał do drzwi. Otworzył mu lokaj ubrany w nienaganny strój. Pan Marek? Zapytał. Marek skinął głową. Lokaj zaprowadził go do salonu, gdzie czekał na niego starszy mężczyzna. Marek poczuł dreszcz. To był ten sam sprzątacz uliczny, którego bronił wczoraj. Tylko że teraz był ubrany w drogi garnitur, a jego twarz była ogolona i wypoczęta. Marek poczuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. To nie mogła być prawda. To był koszmar, z którego nie mógł się obudzić. Witam, panie Marku, powiedział Kowalski. Jego głos był spokojny, ale widać było w nim pewność siebie. Nazywam się Piotr Kowalski. Jestem właścicielem tej rezydencji i wielu innych rzeczy. Marek stał tam, sparaliżowany, nie mogąc wydobyć z siebie słowa. Wiem, że jest pan zaskoczony, kontynuował Kowalski. Ale chciałem pana poznać. Chciałem zobaczyć, jakim jest pan człowiekiem. I muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Marek poczuł, jak jego serce bije jak oszalałe. Co to wszystko znaczyło? Czy to jakiś żart? Czy to jakaś pułapka? Nie wiedział, ale czuł, że musi się dowiedzieć. Musiał zaryzykować. Musiał poznać prawdę. To było silniejsze od niego. To było przeznaczenie. Kowalski opowiedział Markowi swoją historię. Był milionerem, który dorobił się fortuny na nieruchomościach, ale czuł się samotny, zmęczony, pozbawiony sensu życia. Postanowił znaleźć swojego następcę, kogoś, kto przejmie jego imperium, ale też kogoś, kto będzie miał wartości, które on sam cenił. Postanowił przebrać się za sprzątacza ulicznego i obserwować ludzi, szukać kogoś, kto wyróżniałby się z tłumu. I znalazł Marka. Znalazł w nim uczciwość, odwagę, empatię. Znalazł w nim to, czego szukał. Marek słuchał w milczeniu, jego umysł próbował przetworzyć te wszystkie informacje. To było zbyt wiele, to było nie do pomyślenia, to było jak z bajki. Ale to była prawda. Prawda, która wstrząsnęła jego fundamentami. Chcę, żeby pan przejął moją firmę, powiedział Kowalski. Chcę, żeby pan kontynuował moje dzieło. Chcę, żeby pan wykorzystał swoje wartości, swoją uczciwość, swoją empatię, by prowadzić ten biznes w sposób, który będzie służył ludziom.
Marek poczuł dreszcz. To było zbyt wiele. To było nie do pomyślenia. On, samotny ojciec, który ledwo wiązał koniec z końcem, miał przejąć imperium milionera. To było jak sen. Ale to był sen, który stawał się rzeczywistością. Marek poprosił o czas do namysłu. Musiał to wszystko przetrawić. Musiał porozmawiać z Zosią. Musiał zastanowić się, czy jest gotów na taką zmianę, na taką odpowiedzialność. Kowalski zgodził się. Marek wrócił do domu. Jego głowa była pełna myśli. Opowiedział Zosi o wszystkim. Zosia słuchała w milczeniu. Jej oczy były szeroko otwarte. Tato, to jak z bajki, powiedziała. Marek uśmiechnął się. Tak, to było jak z bajki. Ale to była bajka, która stawała się rzeczywistością. Marek poczuł, jak jego serce rośnie. Wszystko, co robił, robił dla niej, dla jej przyszłości. Musiał podjąć decyzję. Decyzję, która miała zmienić jego życie na zawsze. Następne dni były pełne wątpliwości. Marek zastanawiał się, czy podoła. Czy będzie dobrym następcą Kowalskiego? Czy będzie potrafił prowadzić tak dużą firmę? Czy nie zatraci się w świecie bogactwa i władzy? Marek rozmawiał z przyjaciółmi, z rodziną, szukając rady, wsparcia. Ale nikt nie potrafił mu pomóc. To była jego decyzja, jego wybór, jego życie. Marek postanowił przyjąć ofertę Kowalskiego, ale pod jednym warunkiem. Chciał, żeby Kowalski nadal był jego mentorem, żeby pomagał mu w prowadzeniu firmy. Kowalski zgodził się. Marek poczuł dreszcz. To było to, to był jego moment. Marek zaczął swoją nową pracę. Uczył się szybko, chłonął wiedzę jak gąbka. Kowalski był dla niego prawdziwym mentorem, cierpliwym i wyrozumiałym. Marek czuł, jak jego serce rośnie. To było to. To było jego miejsce. To było jego przeznaczenie. Zosia była dumna z ojca. Marek czuł, jak jego życie nabiera sensu. To było jak sen, ale to był sen, który stawał się rzeczywistością. Marek zanurzył się po uszy w nowym świecie biznesu, chłonąc każdy szczegół, każdy niuans, jak spragniona wiedzy gąbka. Spotkania były intensywne, liczby skomplikowane, ale czuł odnowioną energię, pasję, której posiadania nigdy by sobie nie wyobraził. Kowalski, teraz jego mentor, był niewyczerpanym źródłem mądrości i doświadczenia, prowadząc go z cierpliwością i wnikliwością. Marek uczył się o inwestycjach, strategiach rynkowych, skomplikowanych negocjacjach, ale co najważniejsze, uczył się o przywództwie, o tym, jak inspirować i motywować ludzi, jak budować coś trwałego i znaczącego. Nie budował tylko imperium finansowego, budował dziedzictwo, przyszłość dla Zosi i dla siebie. A każdy dzień był nowym odkryciem, nowym zwycięstwem, nowym krokiem w kierunku przeznaczenia, o którym nigdy nie śmiał marzyć. Życie, wcześniej szare i przewidywalne, Teraz pulsowało żywymi kolorami i nieskończonymi możliwościami. Z czasem Marek zaczął wdrażać własne pomysły, nasycając firmę swoimi wartościami uczciwości, empatii i odpowiedzialności społecznej. Uruchomił programy wsparcia dla potrzebujących społeczności, zainwestował w zrównoważone projekty i stworzył środowisko pracy, w którym każdy pracownik czuł się doceniony i szanowany. Kowalski obserwował z dumą, widząc w Marku nie tylko następcę, ale udoskonalenie swojej własnej wizji. Firma prosperowała nie tylko pod względem finansowym, ale także pod względem reputacji i wpływu społecznego. Marek udowadniał, że można odnieść sukces bez rezygnacji z zasad, że etyka i rentowność mogą iść w parze. I to było jego największe zwycięstwo, jego największy wkład w świat. Redefiniował pojęcie sukcesu, pokazując, że prawdziwa wartość nie leży tylko w tym, co się gromadzi, ale w tym, co się buduje i czym się dzieli. Zosia, teraz nastolatka, z bliska śledziła transformację swojego ojca. Widziała błysk w jego oczach, pasję w jego słowach, radość w jego działaniach. Marek dbał o to, by angażować ją w swoje projekty społeczne, ucząc ją, jak ważne jest oddawanie społeczeństwu, używanie przywilejów do czynienia różnicy. Zosia z kolei inspirowała ojca swoją wizją świata, ciekawością i pragnieniem sprawiedliwości. Stali się zespołem, zjednoczeni nie tylko więzami krwi, ale wspólnym celem. Ból po stracie matki wciąż był obecny, ale teraz towarzyszyła mu głęboka wdzięczność za życie, które mieli, za możliwości, które się pojawiły i za miłość, która ich łączyła. Rodzina, wcześniej rozbita przez tragedię, teraz kwitła, silniejsza i bardziej zjednoczona niż kiedykolwiek, budując przyszłość pełną nadziei i znaczenia. Pewnego dnia Kowalski, już starszy i zmęczony, wezwał Marka na rozmowę. Wyraził swoją wdzięczność, podziw i zaufanie. Powiedział, że nadszedł czas, by całkowicie przejść na emeryturę, by w pełni przekazać pałeczkę Markowi. Marek poczuł mieszankę emocji, wdzięczności, odpowiedzialności, ale także odrobinę smutku. Kowalski stał się kimś więcej niż mentorem. Był przyjacielem, ojcem, powiernikiem. Pożegnanie było wzruszające, ale pełne obietnic. Kowalski wiedział, że zostawia swoje dziedzictwo w dobrych rękach, a Marek wiedział, że ma ogromną odpowiedzialność, ale także wyjątkową okazję, by kontynuować budowanie czegoś wspaniałego. Cykl się zamykał, A zaczynał nowy, z Markiem u steru, gotowym stawić czoła wyzwaniom i możliwościom, które niosła przyszłość. Marek przejął kierownictwo w firmie z determinacją i wizją. Rozwinął działalność, otworzył nowe oddziały, zainwestował w technologie i innowacje, ale nigdy nie zapomniał o swoich korzeniach, swoich wartościach, swojej misji. Firma pod jego kierownictwem stała się wzorem sukcesu i odpowiedzialności społecznej, przykładem dla innych korporacji. Marek, były samotny ojciec walczący o przetrwanie, był teraz szanowanym liderem, wizjonerskim przedsiębiorcą, filantropem. Jego historia inspirowała miliony, dowodząc, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w tym, co się ma, ale w tym, co się z tym robi. A on, Marek, dopiero zaczynał. Przyszłość była świetlana, pełna możliwości, a on był gotów ją objąć, z Zosią u boku, budując dziedzictwo, które przetrwa pokolenia. Ale sukces przyniósł ze sobą nowe wyzwania. Konkurencja stała się bardziej zacięta, przeszkody bardziej skomplikowane. Marek zmierzył się z kryzysami gospodarczymi, atakami bezwzględnych rywali i ciągłą presją utrzymania firmy na szczycie. Były chwile zwątpienia, wyczerpania, chęci rezygnacji. Ale zawsze znajdował siłę w Zosi, w jej uśmiechu, w jej niezachwianej wierze. I w Kowalskim, który nawet na emeryturze pozostawał źródłem wsparcia i mądrości. Marek nauczył się, że prawdziwe przywództwo to nie tylko podejmowanie trudnych decyzji, ale wytrwałość w obliczu przeciwności, utrzymanie integralności w obliczu pokus i nigdy nie tracenie z oczu większego celu. A każde pokonane wyzwanie czyniło go silniejszym, bardziej odpornym, bardziej zdeterminowanym do wypełnienia swojej misji. Jednym z największych wyzwań było utrzymanie istoty firmy, jej fundamentalnych wartości, w obliczu wykładniczego wzrostu. Marek odmawiał kompromisu etycznego na rzecz zysku, poświęcania jakości w imię ilości. Wdrożył rygorystyczne polityki odpowiedzialności społecznej, zapewniając, że firma nadal będzie agentem pozytywnych zmian w społeczeństwie. Zatrudnił i wyszkolił zespół, który podzielał jego wizję, tworząc kulturę organizacyjną opartą na zaufaniu, szacunku i współpracy. Marek wiedział, że prawdziwy sukces nie mierzy się tylko liczbami, ale wpływem, jaki firma ma na życie ludzi i świat. I był zdeterminowany, by budować dziedzictwo, które wykracza poza zyski. Dziedzictwo integralności i celu. Historia Marka i Kowalskiego stała się legendą w świecie biznesu, przykładem tego, jak dobroć, uczciwość i wytrwałość mogą prowadzić do sukcesu.
nawet w najbardziej nieprawdopodobnych okolicznościach. Byli zapraszani na wykłady, konferencje, wywiady, dzieląc się swoją inspirującą podróżą ze światem. Marek, niegdyś niewidzialny człowiek, był teraz osobą publiczną, symbolem nadziei i odporności. Wykorzystywał swoją platformę do obrony spraw społecznych, do inspirowania innych do czynienia różnicy, do pokazywania, że każdy z nas ma moc zmieniania świata. Jeden akt dobroci naraz. I to była jego największa nagroda, jego największa radość, świadomość, że jego historia wpływa na życie, że zapala płomień nadziei w zniechęconych sercach. Zosia, teraz młoda kobieta, poszła w ślady ojca, poświęcając się sprawom społecznym i przedsiębiorczości z celem. Stała się liderką w swojej dziedzinie, łącząc wizję biznesową ojca z własną pasją do sprawiedliwości społecznej. Marek obserwował z dumą, widząc w córce kontynuację swojego dziedzictwa, materializację swoich marzeń. Rodzina, niegdyś naznaczona tragedią, była teraz latarnią nadziei, przykładem tego, jak przeciwności można przekształcić w możliwości, a miłość i odporność mogą pokonać każdą przeszkodę. A historia Marka i Zosi wciąż była pisana. Jeden rozdział naraz, pełen celu, wpływu i bezwarunkowej miłości. Pewnego dnia Marek i Zosia odwiedzili starą dzielnicę, w której kiedyś mieszkał. Miejsce, gdzie wszystko się zaczęło. Zobaczyli ławkę, na której siadywał, ulicę, na której poznał Kowalskiego. Marek poczuł falę nostalgii, ale także wdzięczności. Przeszedł długą drogę, pokonał niezliczone wyzwania, zmienił swoje życie w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażał. Zosia u jego boku była żywym dowodem na to, że miłość i wytrwałość mogą tworzyć cuda. Objęli się w milczeniu, czując siłę swojej więzi, głębię swojej podróży. I w tym momencie Marek wiedział, że odnalazł prawdziwe bogactwo. Nie w pieniądzach czy władzy, ale w miłości, rodzinie i celu. I to wystarczyło. Wystarczyło, by iść dalej, by żyć w pełni, by odnaleźć szczęście. Firma Marka i Kowalskiego, teraz pod kierownictwem Marka, nadal rosła i prosperowała, stając się globalnym imperium z sercem. Rozszerzyli działalność na inne kraje, niosąc swoje wartości i misje poza granice. Marek podróżował po świecie, poznając nowe kultury, ucząc się od różnych rzeczywistości i zawsze szukając sposobów na wykorzystanie swoich zasobów dla większego dobra. Stał się ambasadorem zmian, obrońcą sprawiedliwości społecznej, przykładem tego, jak kapitalizm można wykorzystać do tworzenia pozytywnego wpływu na świat. A każde nowe osiągnięcie było dedykowane Annie, kobiecie, która zainspirowała go do bycia lepszą osobą, do walki o bardziej sprawiedliwy i ludzki świat. Minęły lata, a Marek, teraz starszy mężczyzna, ale wciąż pełen energii i pasji, Zaczął myśleć o własnym dziedzictwie. Wiedział, że Zosia jest gotowa przejąć stery firmy, kontynuować jego pracę. Ale chciał zrobić coś więcej, coś, co wykraczałoby poza biznes, coś, co zostawiłoby trwały ślad na świecie. Postanowił założyć fundację imienia Anny, poświęconą wspieraniu młodych przedsiębiorców z innowacyjnymi pomysłami i silnym zaangażowaniem społecznym. Chciał dać innym tę samą szansę, jaką dał mu Kowalski, by zmienili swoje życie i uczynili różnicę na świecie. I to była jego nowa misja, jego nowy cel, jego nowe marzenie. Fundacja Anny odniosła sukces, wspierając setki młodych talentów, przekształcając pomysły w rzeczywistość, tworząc jaśniejszą przyszłość dla następnych pokoleń. Marek, u boku Zosi, z dumą obserwował wpływ swojej pracy. Ziarno, które zasiał, rosnące i kwitnące. Wiedział, że wypełnił swoją misję, że uczcił pamięć Anny, że przekształcił tragedię w triumf. I to była jego największa radość, jego największa nagroda. Świadomość, że jego życie, mimo wszystkich przeciwności, było przeżywane z celem, z pasją i z bezwarunkową miłością. I że jego dziedzictwo będzie nadal inspirować i zmieniać życie przez wiele, wiele pokoleń. Pewnego dnia Marek odwiedził grób Anny w towarzystwie Zosi i wnuków. Opowiedział im historię Anny, historię Kowalskiego, historię własnej podróży. Mówił o znaczeniu dobroci, uczciwości, wytrwałości, przebaczenia. Mówił o tym, jak życie, mimo wszystkich przeciwności, zawsze znajduje sposób, by kwitnąć, by się odrodzić. Wnuki słuchały z uwagą. Ich oczy błyszczały podziwem. Marek wiedział, że jego historia będzie żyć dalej przez nich, że jego dziedzictwo będzie przekazywane z pokolenia na pokolenie. I w tym momencie poczuł głęboki spokój, niewypowiedzianą radość. Odnalazł prawdziwe szczęście, nie w pieniądzach czy władzy, ale w miłości, rodzinie i celu. I to wystarczyło. Wystarczyło, by iść dalej, by żyć w pełni, by odnaleźć szczęście. I tak historia Marka, samotnego ojca, który obronił skromnego zamiatacza ulic i odkrył przebranego milionera, stała się ponadczasową opowieścią o dobroci, przeznaczeniu i nieoczekiwanej podróży do sukcesu. Jego życie, świadectwo tego, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w skarbcach, ale w sercu, w zdolności do dostrzegania godności w każdym człowieku i w odwadze do działania zgodnie ze swoimi wartościami. Udowodnił, że jeden akt współczucia może wywołać łańcuch wydarzeń, który zmienia nie tylko jedno życie, ale wiele. I że ostatecznie największym dziedzictwem, jakie możemy zostawić, nie jest to, co gromadzimy, ale wpływ, jaki wywieramy na świat i na życie tych, których dotykamy.
Historia, która odbija się echem uniwersalnej prawdy. Życzliwość jest najcenniejszą walutą, a przeznaczenie czasami objawia się w najbardziej nieprawdopodobnych przebraniach. Mit Wideo CTA. Jeśli ta historia cię wciągnęła i sprawiła, że zastanawiasz się, co jest naprawdę ważne, zostaw łapkę w górę i podziel się z przyjaciółmi. Chcemy poznać twoją opinię. Co byś zrobił, gdybyś otrzymał taką propozycję? Skomentuj poniżej. A żeby nie przegapić kolejnych inspirujących historii i zaskakujących zwrotów akcji, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Twoja podróż z nami dopiero się zaczyna. Wrap plus Tease Final. W świecie, w którym często dominuje cynizm, historia Marka przypomina nam, że dobroć wciąż jest potężną siłą, zdolną otwierać drzwi, o których istnieniu nigdy byśmy nie pomyśleli. Ale czy podróż Marka to tylko szczęśliwy traf? Czy też w grę wchodził większy plan, niewidzialnie splatający nici losu? W następnym filmie zgłębimy teorie kryjące się za przypadkiem i przeznaczeniem oraz to, jak nasze działania, nawet najmniejsze, mogą wywołać niewyobrażalne konsekwencje. Przygotuj się na zakwestionowanie samej natury szczęścia i wolnej woli. Czy jesteśmy tylko pionkami w większej grze, czy panami własnego losu? Odkryj to z nami.